A ze mną zaśpiewacie?
Nie, zaśpiewam.
A ze mną?
Nie.
Nie, ani tylko
To się nie bawimy.
Ruchu. Dużo ich, wiesz?
Tak,
Ale szukaj tej Liwi, bo normalnie nie zaśpiewają.
Nie zdążyłem.
No jasne. Co to jest?
Masz ją?
Antek nie co to?
No to dawaj.
No, a ty jakiś odwracasz. Boli mnie ręka.
Tak, to jest.
No, takie odblaskowe.
Słuchajcie, w takim razie, skoro Liwia już nie doszła, gdzie jest Liwia?
Idzie, idzie.
No dawaj, dawaj, czekamy na ciebie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zuchy na ostatniej zbiórce uczyły się jednej piosenki. Kto zna, może śpiewać.
Kamerować.
Masz pendrive'a? Ty masz pendrive'a?
Nie.
Czy my już możemy zacząć śpiewać? Nie. Właśnie. Ale on jest na ostatniej zbiórce. Czy my możemy zacząć śpiewać?
Nie, na pomarańczowo.
Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj.
Ona jest moją mamą.
Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. A w tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Ten harcerz idzie zwolna, stokrotko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?
Hasta la vista!
Baby!
Hasta la vista!
Baby!
Hasta la vista!
Dlaczego ty przerywasz?
A co to się było?
Tak.
Co się zrobiło?
Dziękujemy zuchom.
Dajcie im po dużej czekoladzie.
Wiem, już widziałem.
To nie są metale. No. Będziesz czytać, tak? Rozumiem. Artykuł. Pierwsze miejsce. Ty nie kłam. Grzesia się bije. Za dużo kąpa albo pływa w wannie z otwartymi oczami, bo masz czerwone oczy. Też. Jak reszta ludzi. Zostaw Maćka.
Cisza w lesie?
Echo niesie!
Słuchajcie, pierwsze urodziny to też muszą być prezenty, tak? My dostaliśmy jeden prezent, ale w ciągu tego roku byli z nami ludzie, którzy pomagali nam nieustająco.
Dam, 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 dam.
Cały czas jakbyśmy o coś prosili, to zawsze się uśmiechali i mówili: dobra, masz Mariusz, masz. I tak pomagali nam od jednej imprezy do drugiej. Niestety większość z nich widzę, że dzisiaj nie dotarła, bo to nauczyciele. A zaczyna się Dzień Edukacji Narodowej i wyjechali. Tak samo w starostwie odbywa się teraz sztab kryzysowy. Ale niektórzy są. Niektórzy są i niektórych tu bym wywołał teraz.